Dzień dobry wszystkim, to jest nagrywanie openingu, część druga, bo tamten filmik się jakby, no, zepsuł. Ja się wrzucę go na YouTube, ale będzie w dwóch częściach. Czyli jednym, no, teraz to jest druga część ogólnie. No bo przez przypadek nogą kliknąłem i koniec. Dobra, mamy luzia. Tutaj mamy jego kask. Czekajcie, ja go wam zamontuję. Dobra, kask. No, dobra, i tak prezentuje się ta figurka. Kładziemy ją tu. No i idziemy dalej. Super. Ha, czyli to są jego włosy, oto coś. Dodajemy mu. Teraz bierzemy pieski. Ogólnie to moja pierwsza smycz. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale pierwsza smycz Lego. O! Super. Dobra. Kładziemy to tu. No i idziemy dalej. Teraz będziemy budować pokarm. Dobra, będziemy karmić zwierzęta. Bierzemy płytkę. Co dalej tutaj mamy? To i to. Dobra, budujemy tutaj, tutaj. Później mamy dwie miski i taki niebieski chwytak. Dwie miski i niebieski chwytak. Dobra. Możecie napisać w komentarzach, czy macie ten zestaw, a jak nie macie, czy chcecie go zakupić. Na Amazonie kosztował 65 zł i 90 groszy. Tak jak mówiłem to w pierwszej części, zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo warto, są tutaj ciekawe filmiki. No i tyle. Nie koniec nagrania, ale tyle, co mam do powiedzenia na temat YouTube. Dobra, mamy jeszcze jedzonko. Chcę powiedzieć, że mamy jeszcze jedną miskę, to pewnie dodatkowa. Jedno jedzonko, czyli możemy jeszcze dać trzeciemu pieskowi i kość dla niego. Czyli tutaj nawet dla trzech psów można dać to. Dobra, mamy. Ta kość jest dla dużego, tak się składa.
I tak to się prezentuje. U nas to jest tak, ale budujemy trawnik. Dobra, bierzemy. Tutaj chyba nie będę przebierał, są takie drobne, to łatwo to budować jedną ręką. Zobaczcie, a tylko jakby ta ściana to drugą. Ta cały czas trzyma to. A to, no. Tak, gdyby to tak leżało, to byście mało mieli. No i dlatego ja to tak trzymam. Szukamy klocków, dobra. Hop. I hop. Mamy. Super. Aha. No to świetnie. Bierzemy takie klocki. A to jest nawet takie przyjazne. Te auta, bo zawsze tam są jakieś skomplikowane. Nie skomplikowane, ale są jakieś nie mechanizmy, tylko takie no. No wiecie, sami. Trzeba jakieś koła podłączać, a to ciężko jedną ręką. Takie rzeczy. Dobra. <clears throat> Dobra, idealnie jest tak jak na instrukcji. Co? Aha. Listek, a później drzewo i dwa. No, ten, no sami wiecie, nie będę wymawiał. No. A nie, nie dwa, jedno. I brązowy, to jest fioletowy. Tutaj się wydaje brązowy, ale mamy. Dobra, te drzewo dajemy tu. To coś dajemy tutaj. To coś dajemy tu. Odchody to normalna sprawa. Trzeba się przybić. Dobra. Układamy tak. Będziemy budować jakąś przeszkodę. W sumie to będą chyba trzy przeszkody. Dla mnie ten zestaw jest dobry, w sensie, i ma dobrą cenę. Ale to na Amazonie, choć na Allegro jest 10 groszy tańszy. Ale wiecie, ja to widziałem w środę te ceny. A co jak dzisiaj mamy poniedziałek, więc nie wiadomo, jak dzisiaj to jest. Bo w środę tak było. Bo ten kurier miał przynieść to w piątek, a przyniósł dzisiaj, przed chwilą. Dał mi, otworzyłem z pudełka, no i od razu zacząłem wam nagrywać to.
Obiecywałem, że będzie opening, to będzie opening. Dobra. No i to dajemy tu. Bo tutaj będzie ten tor. Dobra. What? Jak to tutaj ma? Poczekajcie, pójdźmy sobie. Ej, jak to ma tam siedzieć? A tak. Aha, to po prostu ma tu leżeć. Dobra. O tak, ruchome. Oj. Dobra. Kolejna taka ruchoma, to jest taki mechanizm. Nie wiem, czy jedną ręką da radę. No, zaczynamy mechanizm. Ale spróbuję, jak się nie da, to zrobimy tego. Pauzę. Nie, nie, nie da rady. Dobra, robię pauzę i widzimy się, jak to zbuduję całą tą, no, atrakcję. Okej, mamy tutaj takie. I teraz budujemy taki piętrowy. Pobierzemy znowu to. Później mamy to i to. Dobra. I to tutaj przyczepiamy. O. Tutaj to. I następna strona mamy jeden taki klocek, który się znajduje tu. No więc przyczepiamy go. I przyczepiamy pomarańczowe. Jak czytaliście opis, to wiecie, o co chodzi z pomarańczowym. O, tam wpadł jeden. Ale zobacz. Jak weszliście specjalnie, żeby zobaczyć, jakie mam filmy, to widzieliście pewnie opis. No i w opisie mamy wszystko pokazane. No i to na razie skończymy. Teraz robimy przyczepkę. No i to bardzo ładnie się... Tylko ta rurka spada, ale ładnie się prezentuje. Pójdziemy sobie tu. No i robimy przyczepkę. Mamy taki klocek. Później światełka. Czerwone to i to. Dobra. To kładziemy tu. To tu. A to idzie tu. Dobra. Takie kołowanie. W samolocie jest kołowanie. No, to. Taki nietypowy. Dobra. O, tutaj jest. To teraz przyczepiamy. Tutaj.
Ogólnie za 9 dni jadę do Włoch. Wiem, byłem w Egipcie, ale jadę też za 9 dni do Włoch. Ale nie będę w hotelu, będę u mojej cioci. Ona mieszka we Włoszech. Ale może też coś nagram, choć nie wiem, czy tam Wi-Fi jest, żeby coś nagrać, ale mogę nagrywać i wrzucić w Polsce. Tak jak teraz, ja nie nagrywam ekranu, tylko nagrywam na zwykłym aparacie. No i później to wrzucę. Dobra. Nie potrzebuję jakby do tego kamery. Zobaczcie. Ja zostawię na normalnym, czyli 1 i 0. No i to przyczepiamy tu. Nie wiem, jak to ma wyglądać, ale tutaj trzeba dać tą szczotkę. No. Ja do tej pory miałem same żółte szczotki. Nie miałem jeszcze niebieskiej, a raczej błękitnej, bo niebieski to jest na przykład taki. A ta jest błękitna. No więc dobra. Mamy takie klocki. Dajemy je na te boki. Awokado. Dobra. Mamy takie coś. Najpierw dajmy takie coś, żeby było nam później łatwiej odróżnić, ponieważ to jest po jednej spacji. Dobra, co ja w ogóle mówię? W sumie to mogłem zrobić tak od razu. Nawet bez tego. Typowe rozmyślenia Ksawerego. Dobra, mamy takie coś. No i dajemy dalej. Aha, klocek. No wow, co to mogło być? Ktoś. Wow, co to mogło być? A ja. Coś innego. Nie no, tak nieśmieszne, w sensie taki, no, taki coś. O, dobra. Jedną ręką jest ciężko. Ja nawet nie mam takiego czegoś, gdzie mój telefon może ustać. Nie. O! To mam też trochę niepłynne ruchy. Ale mamy następne. Dobra.
Co jeszcze oni na... Aha, nie. Czasami jest napisane razy 2. Mogli już wcześniej uprzedzać, że razy 2. Ale już tak chyba nie robią w tych najnowszych wersjach Lego. Kiedyś nie było takiego ludka, który chodzi. Była ciemniejsza okładka. No i ogólnie jest czasem. Takie stare zestawy w sumie są teraz dobrze wyceniane. A u mnie większość to są stare zestawy. Czyli nie takie stare, ale nie z tej serii z tym ludkiem. Bo u mnie z tym ludkiem to nie jest za dużo zestawów. Nie, nie przyczepię tego. O, przyczepiłem. Chyba. Czy dobrze wygląda? No nie. O! Dobra, odwracamy. A nie, przyczepiamy. To i tak odwracamy. Mhm. Dobra. Aha. Dobra, pięknie. Dalej. Co my tu mamy? Koła. Te koła są łatwe. I moja taktyka się w nich sprawdzi. Dobra. No to przyczepiamy. Może przyczepianie będzie trochę trudniejsze. Ale, aha, no to. Fajnie przyczepione. Ja nawet tego nie widzę. Dobra, czekajcie. O! Nie, nie przyczepię, poczekaj. Dobra, mamy jeżdżki. Wszystko jest dobrze. Tutaj mamy wszystko. Teraz to trzeba doczepić, poczekajcie. Czekajcie. Nawet nie będę pauzował. Słyszycie mój głos. Dobra, działa. Przyczepione. No. Dobra. Teraz tutaj mamy zapasiki. Klocki zapasowe. Koniec instrukcji. To sobie wywalamy. Dobra. Jeszcze to ładnie ustawmy na nagranie końcowe. Tak, będzie nagranie końcowe. Dobra. Dan, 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 da, da, dan, da, da, dan. Dobra, ja się z wami żegnam. Na teraz. Może jeszcze coś dzisiaj wrzucę. To tyle i widzimy się. Nie wiem kiedy.